O! Halo? O! Wow! Działa! Co? Dobra, pyk. Halo? Czy wszystko pięknie działa? <laughs> Ja nie wiem ogólnie, czy działa wszystko. Dajcie sekundę.
Przybiegłem! Jestem! Przybiegłem! Jestem! Witam! Jestem! Witam! Witam, witam i o zdrówko pytam. Czy mnie wszystko dobrze słychać? Pyk, pyk. No dobra, zrobiłem kupę. Dobra, no już ci przypinam, już ci przypinam wielu. Już ci przypiąłem. Jezu, no. Noż kurde. P, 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 P. Ogólnie, jak się nazywasz w Roblox? P, opis. Czekaj, nie wiem, czy w opisie w sumie ten napisałem to mój nick. Nie, ale jak nie znacie mojego niku, to wam napiszę. Dajcie sekundkę, okej? Tutaj macie mój nick. Dobra, zrobię wam ankietę, bo na początku. A, no, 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 już usuwam, już usuwam, już usuwam. Na początku zrobię wam ankietkę na szybką. W co gramy? Oczywiście na początek Steal a Brainrot, jak zawsze, bo tu głównie content sub. Czyli tak, RCU, Tsunami. Znaczy ogólnie zawsze sub, nie? Na początku live'a. Ogólnie zawsze na początku live'a mamy, że tak powiem, no, suba, aż tak. <laughs> Jezu, ogólnie jutro może nie być streamka, bo jutro wyjeżdżam. Tyle powiem. Jutro wyjeżdżam, ponieważ no, jadę odebrać babcię i RCU wygrywa. Widzę na razie 6-7 Pro. <laughs> 215 subów. Ogólnie jak oceniacie nowy overlay? Jak oceniacie overlay? Wcale nie skopiowałem od rovera. Wcale nie skopiowałem od rovera, bo nie ma tej takiej pandy. Wcale nie skopiowałem od rovera. RCU wygrywa, widzę. Zaraz sobie chwilkę pójdziemy na RCU. Może też chwileczkę na, że tak powiem, tsunami. Może tam sobie coś rozdamy, jakiegoś fajnego brainrocika. Dobra, pytanie. Na początku SAP, jak zawsze, pierwsze 15 minut, jak ktoś w ogóle będzie chciał dać na loso, to dajcie nick. Dajcie nick, jak ktoś chce dać na loso, to na szybko, no, że tak powiem, wezmę. Będziesz rozdawał tako bazy. Ogólnie ja się staram robić, ale nie mam brainrotów. Jedynie, że ktoś ma brainroty jakieś typu brainrot gody, jakieś tam sekrety, no to bym mógł pożyczyć, nie? Bym mógł pożyczyć, ale no, tyle powiem. Tyle powiem. Że gdyby ktoś dał, no to bym na pewno rozdawał to tako bazy. No jak widzicie, jestem pustka, a ten Lost Six Seven to jeszcze muszę dać Droverowi pod zastaw, bo sobie nie zrobiłem, bo zapomniałem, że mi zabrakło trzech tych. I no. <clears throat> Czy ma ktoś może jakieś te Brainrot Gody, Los Tipi Tacos czy coś takiego? A za 10 zł? Co za 10 zł? Co za 10 zł? <clears throat> Co za 10 zł? Co? Dodanie? No, jak widzicie opis, to <laughs> za dyszkę macie dodanie, nie? Ale w tym momencie niestety nie. Aha, no to okej. Więc no, tak jak po opisie jest, to dyszkę na dodanie na Roblox, na cały rok. Albo jak chcecie, mogę wam przedłużyć do 10 lat, że tak powiem, ale ja nie jestem aż taki zbyt popularny. I ogólnie wbijajcie na grupkę Roblox. Czekajcie, muszę skopiować sobie opis. Muszę skopiować sobie opis, pyk, pyk, cyk, cyk. Mój sławny opis. Kiedy loso? Zara loso, zara loso. No, mówię, no, że pierwsze ten. Pierwsze 15 minut to ogarnianie zawsze na loso, a więc no, klasycznie. <laughs> No, wbijaj się na grupkę. Ja chyba tobie fandrowerka dam ci moda. <clears throat> Pyk, pyk, cyk, cyk i myk. Więc no. Szukasz moda X. Widzę, że jesteś. Widzę, że ty jesteś aktywny w ogóle, nie? Albo aktywna, nie wiem. Czy ty jesteś kobietą, czy jak? Ja chcę moda? Na razie nie. Czekajcie, miałem ten licznik wyłączyć, zapomniałem, że już dawno po przedłużonym. Twoje cele płatności. Poczekaj. Na podatki. Zmieniłem sobie cel na podatki. A podatki są bardzo cenne w tych czasach. Zrób prezent dla dziadka, bo dziś dzień dziadka. No wiem, ale no. Kurde. Ja się znam z Kamekiem długo, nie? Dlatego mam Kameka w itp. Itd. Ogólnie dla dziadka nie mam dziś dzień drowerka. Tyle powiem! Dzień drowerka, trzeba świętować, trzeba świętować. Ma ktoś piccolo przy sobie? Ma ktoś piccolo przy sobie? <laughs> Nie no, żartowałem tylko. No w sumie też żart bym mógł zrobić. Okej. Nie są Maroko, aha. <clears throat> Aha, okej. Bym sobie rozdał tą chicletę ile ona daje? 26 w sumie, nie? <laughs> No kurde, dużo osób nie ma, bo jakbym robił bazę, to by dużo osób przyszło, nie? No... Pff. Nie mam brainrotów do bazy, tyle powiem. Bym wam robił, ale. Ogarnę od kreseczki.
I tym wzajemnie, nie? No dobra, jak nie chcecie oglądać, no to ja kurde nie robię, nie? Nie wiem, ale polecam jak ten. Dobra, jak nie chcecie oglądać, no to się kończę, nie no. Przy zero osób, ja mam wam robić live'a, no to się nawet nie opłaca, nie? To się nawet nie opłaca robić streamka, nie? Jak 7 osób ogląda, pewnie większość to alty. Mogę Los Six do indeksa i jak... No, jedynie pod zastaw byś musiał coś dać. <laughs> Więc no. <clears throat> I no zostań, no nie ma co robić, no. Czekam na grubego, żeby skończył streama. Musi mi zrobić bazę. Dychę nie wydam. Ja nie gram 99 nocy w lesie. Czasami się tam pocheatowałem w tym głównie, bo że jedynie pójdziemy chwilę na tsunami, nie? Co mnie dodał? Ultimate Minus. Może sobie porobimy ten, Loss of Tsunami, jak chcecie. No widzisz, mam moda, no i tyle powiem. My sobie rozkibili Sigma jest u grubego. Dobra, piszę może u moda ma, jak tu nie przyjdzie. Yo. <laughs> Ma ktoś priwa w tym głównie? Dobra, no w sumie możemy sobie coś tu nie porobić. W sumie to też jest dobra gierka. W sumie tu też możemy sobie porozdawać jakieś tam rzeczy. <clears throat> Ile mam osób? No 8, no nie ma co. Ja jestem z tobą nice. Nikt pewnie tu nie gra nawet. Więc kurde. Musiałbyś mi wymienić ten fandrowerka, że no. Ja jestem z tobą? Nie, nie jesteś ze mną. Tylko mój ziomek jest ze mną taki.
Jak mieć tu najwyższego spiza? No, speeda, przepraszam. No, ta gra służy nawczeniu tu, nie? Bo na przykład jak będą jakieś dobre brainroty, to wiesz. No jak tu się nawet nic nie respi, nie? Nie <laughs> wiem, no masz 6 osób na live, gruby ma live'a. Większość osób pójdzie do niego, no i... Kurde, tyle z tego jest, nie? Dobra, ja kończę, bo i tak nie ma osób. Jak nawet nikt nic nie pisze na tym czacie. Taki biedny, kurde, ten czat. Biedny ten czat. Że tak powiem. No nie ma co dla was robić, bo wy ani na losu nie chcecie dać, ni nic. I co, ja tak specjalnie dla was dobrej woli zrobiłem streamka. No a tu kurde nic nie będę robił. To będę tylko siedział i kurde patrzył w sufit. Niby jaki ma jak w Androwerku ja jestem u ciebie. Kurde, no patrzcie na jego brainroty. Dzięki telewizor, dzięki, dzięki. Ogólnie, tak szczerze, ja się nudzę na tych moich streamach. Ale serio, for real. Ja się nudzę. Nie ukrywając, jak nie ma żadnego update'u, ni nic, to też Fragole nie chcę, nie chcę nic. Ja nie traduję. Chcę z tsunami 200B. No jak chcesz, możesz dać, nie? Tylko zależy, co będę miał z tym zrobić. Czy rozdać to, czy jak. Dzięki. A 1 trylion to dużo chociaż? Dnia 710. No dobra, no dodam cię, nie? Ale nuda w Hugo, nie? Ja ogólnie już nie mam co wymyślać na te odcinki. Ja teraz dzisiaj tą bitwę montażystów. Ale pewnie nikt nie będzie chciał, nie? Na tą bitwę montażystów. Jak chcesz, możesz dać, Czesław Wróblewski. Czekaj, dnia 710.
A może z was ktoś chce, nie? Na te... Dobra, dodałem cię, fandrowerka. Dodałem cię, fandrowerka. <clears throat> Ale kurwa mi się nie chce. No, sorry administration YouTube, bo przeklinałem. Ty chciałeś dać coś jeden... Ile ty chciałeś dać? Co ty chciałeś dać? No dobra, no w sumie można chwilę porobić te konkursy, nie? W tym. Siema po prostu, Igor, siema, siema. Zostawcie Filip... <laughs> Czemu ja mówię zostawcie Filipa? Jakiego Filipa, kurde? Zostawcie lajka i suba. Dobra, dzięki, dzięki fandrowerka. Dobra, czy ktoś chce jeszcze coś dać, czy nie? Bo teraz, no, zaraz rozpoczynam losa, no. A te fajne brainrociki, mi się wydaje, że to fajne. <laughs> Dobra, czy ktoś chce jeszcze coś dać? Nie ma za co, luzik. Ja chcę dać. Wiem, że to ty fan Liptona, ty owaliłeś szczewę. To waliłeś szczewę, fan Liptona. A co ty owaliłeś szczewę, fan Liptona? Na La Gingera chyba. No jak chcesz, możesz dać, nie? No to dodałem cię jeszcze. No to daj ten nick super. Nie przeczytam tego. No La Gingera 75, no tak wiedziałem. Dobra, no to co? No od razu mnie ten. Nie rozdam tego. 1T. Kurde, ma ktoś priwa w tym gównie? Bym musiał sobie kupić priwa tu. Bym musiał sobie kupić priwa. A dodaj Sigma Boy? Nie, jeszcze nie dodałem. Poczekaj, to ci dodam. Jak chcesz dać, to dzięki. No dzięki, macie 2 tryliony. No 2 trylionówki, przepraszam, do wygrania dzisiaj. Dobra. Oj, nie hakerka miałem dodać. Hakerek to on jest cheaterkiem. Cheaterek. Musi ktoś wyjść. Telewizor! Weź wyjdź jak możesz. Wyjdź, telewizor. No dobra, teraz możesz bić chyba. Teraz chyba możesz wyjść. Mam nick fan Filipa. Dodałem Sigma Boy. Jakiegoś Sigma Boya.
Dobra, to wbijaj ten. Jak ty miałeś fandrowerka? 6, 7. Dam cię fandrowerka, więc wbijaj. No i aha. Moje miejsce w kolejce masz. No i kurde, widzicie, jak osoby spadają. Mi się nawet nie opłaca streamować. Nie, no, wy mnie nie lubicie, czy co? Ja najlepiej to bym bazy rozdawał, nie? Ja najlepiej to bym bazy rozdawał, to tako, ale no kurde mać. Tu stoję, dawaj. Chodź tu. O, dobra. Dzięki, dzięki mordeczka. No to macie loso. No i Jezu, no nie chce mi się. No i no. Chcecie streama na Kiku teraz? Chcecie streama na Kiku? Czy chcielibyście teraz streamka na Kiku? O kurde, tam mogę przeklinać, a nie. To. Chcecie Kika chwilę? Dobra, kto ma Kika? Kto ma Kika? Czekajcie, muszę się zalogować, potrzebuję tego kodu weryfikacyjnego na Kika. Dajcie sekundkę. Zaraz chwilę pójdziemy na Kika. Dobra, wbijajcie sobie na Kika. Poczekajcie, klucz transmisji sobie ten skopiuję. Dam wam linka do kanału na Kiku. Wbijajcie na Kika, wbijajcie na Kika. Wbijajcie na Kika, zaraz tam odpalę. Wbijajcie na Kika, zaraz tam odpalę, więc... No, ale i też będziemy grali se w Tsunami. Więc, no, tam też będą loso. Czemu nie przyjmujesz gifta? Już przyjmuję. Dobra, dzięki, dzięki. Więc no, wbijajcie sobie na Kika i zaraz... No, tam będziemy wszystko rozdawać, nie? Tam będziemy rozdawać. Dzięki. Dobra, więc ja lecę.